Witam serdecznie, mówi wasz oswojony agent ubezpieczeń na życie. Kontynuujemy nasz cykl pod hasłem 8+1, w którym po kolei sprawdzamy, jakie kategorie kosztów i w jakiej wysokości powinniśmy uwzględnić w dobrze przygotowanym programie ubezpieczeniowym. Dzisiaj poruszymy siódmy aspekt, chyba najbardziej może nieskomplikowany, ale obszerny aspekt analizy ubezpieczeniowej, temat kosztów spadkowych. Czyli porozmawiamy o kluczowych, najważniejszych, a nie zawsze uświadamianych sprawach związanych ze spadkiem, o kosztach i pewnych pułapkach, które się z nim będą wiązać. Dlaczego to jest ważne? No myślę, że warto sobie uświadomić, że w najbardziej prawdopodobnym wariancie naszego życia to co najmniej 3 razy będziemy uczestniczyć w procesie dziedziczenia. Raz po ojcu, raz po matce i trzeci raz już wtedy oczywiście biernie my będziemy spadkodawcą. No i chyba jest to jakiś argument, żeby się temu tematowi bliżej przyjrzeć. W ogóle co to jest spadek? To oczywiste, jeżeli zapytać kilkuletnie dziecko, to wam powie, że spadek to coś, co spada. I faktycznie spadek to majątek, który zwykle spada na nas z góry, ale nie zawsze. Może niespodziewanie przyjść do nas z boku. Z góry, czyli od naszych rodziców, dziadków, wujków i stryjków, ale czy wiemy, że możemy dostać spadek z boku, na przykład po bracie czy siostrze, a nawet po ich dzieciach, czyli naszych bratanicach i siostrzeńcach? Czy wiemy, że możemy dziedziczyć wspólnie z nigdy niewidzianymi albo bardzo nielubianymi krewnymi, albo z teściem czy teściową? Czy wiemy, czy i jak przyjąć spadek? Czy wiemy, co to jest zachowek? Czy wiemy, co to jest współwłasność ułamkowa? Czy wiemy, co to są czynności przekraczające zwykły zarząd majątkiem? Czy wiemy, że w pewnych sytuacjach po śmierci partnera nawet przez 18 lat możemy nie móc sprzedać naszego domu albo mieszkania? Zatem zaczynam dzisiejszy odcinek. W piątek o życiu. Życie jest piękne. Wracam do Was za chwilę. Obserwatorzy kanału prawdopodobnie zauważyli, że w odcinku o zobowiązaniach kredytowych skupiłem się na kredytach hipotecznych, pomijając całkowicie inne kredyty, te na samochód, remont, pralkę, telewizor czy smartfona, albo limity w karcie kredytowej, ale spokojnie, pamiętam również o nich. Tylko z mojego doświadczenia wynika, że rozsądniej jest je rozpatrywać właśnie w kontekście ustalenia zobowiązań spadkowych.
Kredyt hipoteczny jest w większości przypadków oczywiście również elementem kosztów spadkowych, ale jego skala i problemy, które wywołuje zwykle, chociaż oczywiście nie zawsze, są znacznie większe niż pozostałych, dlatego mówiliśmy o tym osobno. Ale wróćmy do tego, czym jest spadek. Tak naprawdę definicja dziecka, którą przytoczyłem na wstępie, jest bardziej zrozumiała niż ta prawna, ponieważ spadek jest to ogół praw i obowiązków należących do spadkodawcy w chwili jego śmierci i przechodzących na jego następców prawnych, spadkobierców w drodze dziedziczenia. Od razu wszystko jasne, prawda? Tłumacząc to na bardziej zrozumiały język, wszystko to, co mamy i wszystkie nasze zobowiązania po naszej śmierci tworzą tak zwaną masę spadkową o określonej wartości. I ta wartość może być dodatnia i to będzie oznaczało, że wartość naszego majątku jest wyższa niż wartość zobowiązań. Może być też ujemna. To oznacza, że do spłacenia wszystkich naszych długów nie wystarczyłoby nawet sprzedaż wszystkiego, co posiadaliśmy. I ta ujemna lub dodatnia masa spadkowa, zgodnie z zapisami kodeksu cywilnego, który w Polsce reguluje kwestie sukcesyjne, powinna trafić do grupy osób nazywanych spadkobiercami. W pierwszym rzędzie będą to dzieci, a jeżeli byliśmy w związku małżeńskim, to oprócz dzieci dziedziczyć razem z nimi będą współmałżonkowie. Ale dla niektórych zaskoczeniem może być informacja, że jeżeli nie mamy dzieci, a jesteśmy małżeństwem, to po naszej śmierci spadkobiercami będą po połowie nasz były małżonek lub małżonka i nasi rodzice, a jeżeli nie żyją, to nasze rodzeństwo. Kodeks wymienia jeszcze dalsze grupy dziedziczenia, ale my dzisiaj się na tym etapie zatrzymamy, bo już widać, że sytuacja majątkowa naszych najbliższych może się bardzo skomplikować po naszej śmierci, gdy nasz mąż czy żona nagle będzie razem z teściami albo szwagrami współwłaścicielem naszych wszystkich rzeczy. No i w drugą stronę, jeżeli nie mamy dzieci, śmierć naszego współmałżonka spowoduje, że to my będziemy mieli ten kłopot. Czyli kluczową kwestią jest ustalenie po pierwsze kręgu dziedziczenia. Gdy już to ustalimy, to warto przeanalizować koszty. W Polsce najbliższe osoby zaliczane są do zerowej grupy podatkowej i nie płacą podatku spadkowego, ale tylko jeżeli w ciągu pół roku zgłoszą nabycie spadku do Urzędu Skarbowego. Jeżeli tego nie zrobią, będą musieli zapłacić podatek. Kolejna kwestia związana z testamentem. Jeżeli skorzystamy z możliwości sporządzenia testamentu i w ten sposób skierujemy swój majątek do osób nie będących najbliższą rodziną, to te osoby będą również musiały zapłacić podatek spadkowy. A może być to nawet 20% wartości majątku.
W wariancie testamentowym pojawi się również koszt z tytułu zachowku, czyli pewnego rodzaju rekompensaty dla spadkobierców ustawowych pominiętych w testamencie, gdzie wysokość takiego zachowku może wynieść nawet 2/3 wartości należnego udziału spadku. I to jest tylko kilka przykładów kosztów związanych ze spadkiem, a może być ich znacznie więcej. I tu od razu zaznaczę, że w tym odcinku nie mamy możliwości całościowego ogarnięcia tematu. Moim celem na tym etapie jest bardziej zasygnalizowanie pewnych punktów, bez których przeanalizowania przygotowany program ubezpieczeniowy może być zupełnie niedopasowany do realnych potrzeb. Oczywiście zapraszam do kontaktu osobistego, żeby przeanalizować wasz indywidualny scenariusz. A zatem, żeby dobrze zrobić to na wstępie, powinniśmy zadać sobie następujące pytania. Czy jestem singlem, czy jestem w związku? Czy związek jest małżeństwem, czy nieformalny? Czy mamy wspólność, czy rozdzielność majątkową? Jeżeli jestem w związku formalnym, to czy wiem, co jest moim majątkiem wspólnym, a co odrębnym? A i jaki jest majątek odrębny współmałżonka? Czy mam dzieci? Czy mam dzieci tylko z obecnego związku, czy również z poprzednich? Ile lat dzieli najmłodsze dziecko do pełnoletności? Czy mój partner, partnerka ma dzieci z innych związków? Czy moi rodzice żyją? Czy mam rodzeństwo? Jakie mam relacje z rodziną? Jakie mam zobowiązania? Pożyczki, kredyty gotówkowe, leasingi, debet na karcie kredytowej? Czy rachunek w banku mam indywidualny czy wspólny? Komu pożyczyłem pieniądze i ile? Od kogo pożyczyłem pieniądze i ile? Czy jestem na etacie, czy może prowadzę firmę w oparciu o wpis do ewidencji działalności gospodarczej? Czy jestem w spółce cywilnej? Czy ustanowiłem pełnomocnika sukcesyjnego? Czy wiem, jakie koszty wiązałyby się z zamknięciem przeze mnie z dnia na dzień mojej działalności? Czy jestem w spółce jawnej? Czy mam udziały w spółkach prawa handlowego z ograniczoną odpowiedzialnością albo akcyjnej? Jeżeli tak, to jakie są zapisy umów tych spółek dotyczące dziedziczenia? Czy sporządziłem testament? Jeżeli tak, to czy wiem, komu i w jakiej wysokości będzie przysługiwał zachowek? Czy osoba wskazana w testamencie będzie musiała zapłacić podatek, a jeżeli tak, to w jakiej wysokości? Czy I tych pytań można by zadać więcej, to tylko część. A jak widzicie, doprecyzowanie poszczególnych wątków dopiero da wstępny obraz kosztów spadkowych. I dochodzimy teraz do sedna tematu. Koszty spadkowe, niezależnie czy wyniosą 1000 zł czy 500 tysięcy, będą wynikiem merytorycznych odpowiedzi na te wszystkie poprzednio zadane pytania. I polisa ubezpieczeniowa, polisa ubezpieczenia na życie jest jedynym legalnym narzędziem przekazywania majątku i finansującym koszty spadkowe z trzech powodów. Po pierwsze, nie wchodzi w masę spadkową, po drugie, jest nieopodatkowana i po trzecie, jest wypłacana maksymalnie w ciągu 30 dni od zgłoszenia roszczenia. I to są pieniądze, które w tej sytuacji naszym najbliższym są naprawdę potrzebne, bo pamiętajmy, że w sytuacji uruchomienia, otwarcia spadku, tak naprawdę rodzina może nie mieć dostępu do naszych wspólnych pieniędzy. I jeszcze wracając do polisy, ustalenie, jaka powinna być wartość takiego świadczenia, musi być wynikiem właśnie analizy, rzetelnego podsumowania odpowiedzi na te pytania, które właśnie zadaliśmy i być może jeszcze inne doprecyzowujące. Jak widzicie, temat jest bardzo obszerny. Poruszyliśmy wierzchołek góry lodowej. Zapraszam do obejrzenia szkolenia na temat sukcesji, gdzie na ten temat więcej powiedzieliśmy. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień. Zajmiemy się ósmym aspektem analizy potrzeb. No i nieustająco zachęcam również do pozostawienia łapek w górę, serduszek, buziek, komentarzy. Pozdrawiam.